No bo, no, tak.
Tak, już? Mogę?
Tak.
Dobrze, załączyłem.
Dobrze, ja też.
Siemano wszystkim, z tej strony Mister, z drugiej strony jest Ultrax. Witamy was w kolejnym nagraniu Terrarii. Tantoron.
Siemano.
<laughs> What the fuck?
<laughs>
Co ty fale specjalne jakieś obrabiałeś?
Starałem się zrobić te fale radiowe. Czemu ty już kupisz właśnie?
Pięknie ci to wyszło.
Nie, do zielonych chodź.
No kopię, bo potrzebujemy mieć wnękę na skrzynię.
Uuu, a to właśnie złoto, bo ja mam już kolejną złotą skrzynkę nie przy sobie. Tak. Widzę, że lubimy mieć tak nagrobki w domu. <laughs>
Jakie nagrobki?
No nie widzisz tu?
A, te. To może zebrać. Może...
Nie, po, położę jeszcze jeden, nie da się.
Nie da się, musisz wyżej. Nie, nie kładź ich.
Dobra.
Zbieramy je i gdzieś się poustawia. Będzie, będzie zajebiście.
Zro- Zrobimy sobie taką ten specjalne miejsce, gdzie giniemy.
Gdzie chuju do domu wchodzisz?
O, mam te buty, właśnie teraz dopiero widzę, że to działa.
No widzisz?
Hmm.
Tam, taradam, tam, tam, to, to. O, pięknie. Mm, to jeszcze to tutaj ładnie. O, perfekto. Masz tu te nagrobki jebnąć. Tyk.
<laughs> Cmentarzu.
Tyk. Jest piękny, prywatny.
Ty, ja mam jakieś Fire Bloomsy. Blossom. Fire Blossom. I don't know what this. Topazu mamy dużo. Znaczy no, trzydzieści osiem.
To sprzedaj.
Tak? Za co?
No jak to za co?
Znaczy i ten, no, o kogo i co nam wpłaca.
<laughs> No u kolesia, u góry.
Aha.
Tego z brodą. On wszystko kupuje.
Okej. Aha, tego.
No.
Szup.
Właśnie tak patrzę, co to babcie... O, widzę pierwszą ofiarę, która, na której zostanie przetestowany. O, pięknie. U, za dziesięć.
Skarbona.
Dobra, panie.
Panie.
E, ty miałeś jakieś skrzynie ostatnio? Nie, ja miałem. Hehehehe. Pójdę je poukładam trochę.
Czekaj, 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 bo tutaj jeszcze jest tak, damy quick stack, nie ma nic.
I, i.
Tutaj quick stack, też nie ma nic. To tutaj quick stack, też nie ma nic. To tu.
Jak grzybki poprzenosiłem.
O, coś przeszło. Iron bary.
Przeszednęło ci? Co ci przeszednęło?
Nie wiem, iron bary włożyłem. <clears throat>
No ja właśnie tak... A, właśnie, mm, ludzie pisali, żeby te narzędzia stare posprzedawać, to będzie hajs.
Okej, okej.
Więc to zrobię teraz.
No już nawet nie ma chyba starych narzędzi.
No to w skrzyniach leżą.
Aha, dobra. Tutaj nie ma.
Yo, ziomek, dawaj sklep.
Ta nie ma. No, no, nata, no, no. Ej, nie było tej naty. Shop. A nie, ona była.
Co miner sprzedaje?
Pięknie. I tym sposobem mam trzy golda już. Hihi.
A gdzie jest ten skurczysyn, co sprzedawał czapki? Nie mamy go chyba jeszcze, nie? Nie, jest, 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 jest.
Eee, nie wiem.
osiem golda. To czekaj. Ty, mam dużo w skrzynce golda, raczej.
Ty masz jedno lustro? Magic Mirror masz?
Yy, nie, wyrzucę. Dawałem ten raz do skrzynki, nie wiem, czy wziąłeś.
Ale ja się pytam, czy masz swoje.
No.
No, o to mi chodzi cały czas. O, tu jest jeszcze jedna skrzynia.
Patrz, nie muszę nosić pochodni, mam mining helmet.
Brawo.
Chyba. Chyba mam, bo tak nie świeci.
A, dobrze, kupię coś. Dobra, suń dupę, gnoju. No i...
Nie, nie mam. To ty jednak dobrze mówili, że cały czas w złym miejscu noszę tą zbroję.
A to w jakim nosisz?
Social teraz muszę mieć chyba, a nie w equip.
O Boże.
No.
Social to są tylko demonstracyjne rzeczy.
A to czemu jak daję czapkę mining helmet do social, to nie...
To masz ją ubraną, tak? A świeci?
Nie.
No właśnie, jak dasz ją w equip, to będzie działać.
Czyli nie mogę mieć wtedy hełmu.
No możesz go dać sobie do sociala.
Okej.
Nice. Dwie złote skrzynie jeszcze dodatkowe. Ha, już mamy cztery. Dobra, co my tu do nich chcemy powkładać? Na pewno jakieś dobre rzeczy. E, Boże, ile tu jest śmieci jeszcze.
Tu gdzieś już słyszałem wcześniej ten, że gwiazda gdzieś spadała.
Ty wszystko słyszysz.
No i dobrze, bo właśnie potrzebujemy gwiazdy. W końcu będzie mana i będzie się można <laughs> normalnie cofać do domu.
Mana, mana, ty, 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 ty. Mana, mana, ty, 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 ty. Dobra, ja twardo sprzedaję. Trzeba tu zrobić w końcu porządek.
Zdychaj! O ty jest. Haha, hu, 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 hu.
Ja mam trzy golda już przy sobie.
No, co robimy? Idziemy dalej do tego piekła, czy nie?
E, nie, wybierzemy się na bosiora.
O, przegramy.
Dobra, to zostawimy tutaj, bo to jest ważne. Następnie, czy my tutaj mamy jakieś ważne... Nie, o, wszędzie jakieś narzędzia mamy pochowane.
Już myślałem, że mi nie <laughs> chciałeś powiedzieć, że nie mam zabijać tych królików.
E, rób z nimi co chcesz.
Tam na górze jeszcze jest jedna skrzynka. Brałeś ze skrzyni? Tą skrzynkę.
Tak, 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 tak.
Jesteś pewien?
Aha.
sto procent.
E,
Czyli to robiłeś, okej. A mogę tutaj sobie set home ustawić? Spawn point set.
to, to jest moje łóżko, wydupcaj z niego.
O, to idę do tego do góry. Nie, to śpi, śpimy razem, będziesz wąchał mi nogi.
Babę ci postawię, masz sobie poruchać. Mamy złoty klucz. Tu są jakieś grzybki, książki.
Nie da się.
Eee, Czekaj, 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 spokojnie. Tutaj mamy sztabki. Sealed bloki to jest w ogóle nam tu niepotrzebne.
Tego nie chcę.
Chodź tu, dziadu, u ciebie coś sprzedam.
Bomby chcę.
To i silta też masz.
Bomby mnie zastakowało. Źle. Tu też mnie zastakowało.
O, tu jest pusta skrzynia kolejna. What the fuck? Same puste skrzynie <laughs> tylko tu mamy, nic więcej. To totalny burdelnik.
O, chcesz ten? Yy, nie łuk, tylko...
No.
No jak to się zwało?
Bumerang.
Tak, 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 tak. Tak. A, też go mam.
Możesz go sprzedać.
Sprzedamy. Nie, wracaj.
To masz na pewno to swoje lustro?
No.
To dobrze.
Pik.
Bo ja jedno sprzedaję.
No to sprzedawaj.
I kupuję sobie... osiem golda to kosztuje. Nie, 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 to ja nie kupuję mining helmet, pierdolę.
Czemu? Wiesz ile...
No co ty? osiem golda.
Ja mam sześćdziesiąt dwa golda w sk- <laughs> skarbonce.
Skąd ty masz tyle golda?
Ty się mnie pytasz? Teraz widzę skarbonkę sześćdziesiąt dwa golda.
Ty nie byłeś na swojej przypadkiem drugiej postaci gdzieś?
Nie.
Skąd ty masz tyle golda?
Ja mam z, z tym. No nie dawałaś ty mi ostatnio? Weź zobacz ty swoją skrzy-, ten.
Wow. <laughs> To było fajne.
Weź zobacz do swojego tego. Czy ty nie masz?
Ja w swoim świniaku mam dziesięć golda.
Lol. Ja mam czterdzieści cztery kopru, osiemdziesiąt dwa silvera, sil-, tu jeszcze.
Ty ma...
siedemdziesiąt dziewięć kopru, sześćdziesiąt dwa gold, sześćdziesiąt dwa? No, sześćdziesiąt dwa.
Ile masz gwiazdek już swoich?
Iron. zero.
O kurwa mać.
Chociaż dawałem, dawałem do skrzynki wszystko.
O kurwa mać. Skasowałem mnie niechcący. <laughs>
Nie!
Zamiast lewym to kliknąłem prawym. <laughs>
Oh god.
O, fail.
Mam dwa demonit ory. To ten. Aha, dobra, to są tylko te, co zamienię, nie?
To tutaj je wrzuć, tutaj do złotej. Tak, stąd musi, do, do tej złotej będziemy wszystko wkładać. Jesus, jak zjebał. <laughs>
Jezu.
Oj tam, oj tam.
A czekaj, bo ja... Nie. No.
Niechcący. Zaraz zabijemy też jeszcze drugie oko.
Aha, bo ty sprawdzasz ten. Aha, no ja.
Tak, tak, tak. Zab- no mamy.
A mamy? To dobrze, to, to już.
Zabijemy drugie oko i będzie, będzie więcej tych Demonite.
Glowing mushroom? Quick.
Kurna, układaj tu gnoju, a nie robisz burdel.
No, układałem.
No, sradałem, nie układałem.
Ty, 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 ty. Tu jeszcze nic nie ma w tych skrzynkach. Nie ma. Co to jest ten Fire Blossom? Blossom? Co ja mówię?
Kwiatek. Potrzebny jest.
Ognisty.
Włożę go do tej skrzynki, gdzie tu są glowing mushroomy i te inne.
A wkładaj gdzie chcesz.
O! Mamy złotego keja. Aha, bo wtedy zabrałem z tego.
Mm. Okej, dobra. Idziemy gdzieś coś porobić? Chodź się wybierzemy na corruption.
O, fuck, dobra. O, bo nie, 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 nie. No to tak, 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 ale tak nie.
Tak, po, poszukamy tam skrzyni albo czegoś.
Okej. Przydałoby się pozbierać stamtąd jakieś fajne rzeczy.
Poniszczymy te. Ej, ej, jak to się nazywa? Te kulki analne.
No, to właśnie o to chodzi, bo to, ale czasem gówno z tego wypada, ale za to jak się niszczy chyba trzy kulki, to wylatuje ten bosiar, wiesz o tym?
Boss.
No.
No wiem.
Wiesz, że mam przerwane wtedy.
Fuck. Jej!
Ciuch, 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 ciuch.
No leć, leć, leć.
Ciuch, ciuch! No, fajne to jest.
Cwaniak.
<laughs> Fuck.
Cwaniak szpaner jeden.
<laughs> Jeszcze by mi się przydały te buty, co mogę tak latać trochę, ale byłoby zarąbiście.
No pewnie. I co jeszcze? Skrzydełka może, co?
No, a nawet na tym świecie, co ten, co myśmy sobie tak kiedyś grali, ja, Flarek, Glizor i ta reszta, nie?
Mm.
To ten, to nie znalazłem.
Oh no.
Nie, nie wiem, czy to wypada z jakiegoś moba, czy co?
One są w tych wyspach latających.
O, no to nie było.
No, nie zawsze, bo to czasami się trafia.
A teraz myślisz, że już będzie ta wyspa latająca, abyśmy się kopali do góry, czy nie?
No gdzieś nad nami powinno być. Tak jak ludzie mówili, przy takich górkach jak teraz mijaliśmy, powinny być te wyspy.
Aha.
Jak chcesz, to możesz szukać.
Jezus. A.
Tylko że będziesz potrzebował wtedy e, tego. Jak to się nazywa? Klucza, nie?
No. A to jest złoty, jest złoty klucz, no.
Który jest w domu. <laughs> No w domu. Jesus, jak to jest daleko wszystko.
No, fuck.
Ty, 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 ty.
Cześć, Ptasiek.
Ptasiek?
Ptasiek.
Ptasiek? Ptasiek jest w Hitmanie.
Jeb.
O, zabiłeś go, ty brutalu jeden. O, czekaj.
Byłem tam.
Nie, ja zbierałem waterleafy.
Aha.
Bo ja wiem, że one do czegoś są przydatne, tylko nie wiem do czego.
A jak ja mam te buty teraz, to też chyba mam taki mniejszy ten, że mogę wy... Nie mogę.
Mniejszy, mniejszy damage, tak?
<laughs> Nie.
No, chciałeś oszukać system. Nie udało ci się. Au? Właśnie...
Też spadać do tej wody?
Nie, zapieprzyłem sobie ogólnie tak o połowę.
Aha. Zdychaj, panie. Ja mam jakiś w ogóle zenchantowany miecz, niby, a lol. A i tak bije słabo.
Bo jesteś mięczak. Gdzie jest to corruption zasrane?
No, jest.
Mamy, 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 mamy. Mambę.
Ja leję właśnie ptoka. Ptaki leję. Ptaka sobie biję. No. Ptaszek. Ała, dziabnął mnie, opluł mnie. Skurwiel.
Boję, boję się tam schodzić, ale schodzimy tutaj na pierwszym tym?
No tak, musimy, nie?
Leci! Nie macie. Ciup, z takiego jednego wypada dziewięćdziesiąt dziewięć kopru, tak?
Co?
Nie, przepraszam. Nic nie mówiłem. Tutaj?
No, w... dzięki!
<laughs>
W któreś na pewno trzeba będzie wejść, tylko jeszcze nie wiem właśnie w które.
Tutaj! Dobra, może jednak nie. No.
A właśnie, masz jakieś pochodnie albo coś?
Mhm.
One wszystkie na ciebie się ga... O Boże, tu jest większa dziura.
No chodź tu do góry.
Z nich silver wypada. A, ja mam jakąś płytką tą dziurę.
Aha. Dobra.
Może nie.
O, fuck! O, o.
No ty może nie celuj w dół, co?
Fajnie, że tu zginąłeś w ogóle chyba. Albo ja zginąłem.
Ty zginąłeś, ty tam wpadłeś.
<laughs> Ja zginąłem.
Nie, pa nie pamiętasz?
Pamiętam.
Aj, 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 aj. Bo ja nic nie widzę.
Co jeszcze tak krzyczałem wtedy chyba.
Tak. Tylko bo czemu nie podskoczyłeś, debilu?
Tak, wyjdę stąd czy nie? No nie wyjdę!
No ja coś czuję, że mam lepszą dziurę niż ty. No.
<laughs>
Ja się już nic nie odzywam, bo... No to złe rzeczy z tego wychodzą. Oh no!
Nie ma wychodzenia.
Gdzie? Było? Zostaw mnie!
Nie ma wychodzenia. Szybko barricadation.
Szlak by to wziął.
Nie, wracaj. What the fuck? dwanaście F P S.
Jest pierwsza kulka tutaj.
Biegnę.
Rozświetlam.
Zdychaj.
Shuriken! Ała, suko.
Czemu ty one się patrzą na mnie? Się boję.
Boże, brzydki jest. Widzę w tobie przyjaciela.
Jest... <laughs> Pu, pu. Oh fuck. Oh fuck. Ile tych leci tutaj w ogóle?
No właśnie wszystkiego jest tak dużo. Ej, bo wszystko za mną poleciało, what the fuck. O, Demonite tu jest, tak blisko w ścianie.
Ale ile tych skrzynek tu jest, what the fuck?
Jakich skrzynek? To nie są skrzynki, to są ołtarze.
No tych, znaczy no, te ołtarze. No.
Ej, czego? Postać mi się obróciła. To jest moje. Poszedł od tego. Murzyn! No, no, osraliśmy.
No to jest wspólne. I tak wszystko zbierasz.
Gorzej, że bo my się przez to nie przekopiemy.
No, ale to też masz połowę.
Fuck, no. W dupę.
Chyba że bomba zadziała.
Nie, tak, nie wiem. Może, sprawdź.
A jak nie, no to dynamity. Czekaj, uwaga!
O, mogliśmy kupić dynamity.
Fire in the hole!
Nie wiem, czy będzie działać. Działa.
Działa!
Przebijaj się tam, na prawo, do Demonite. Zostawimy to na razie i Demonite, ważniejszy.
Ja mam, ty, ja mam dwadzieścia osiem bomb, więc no.
No, no. Dobrze celuj w dziurkę.
Fuck.
Co, aleś wycelował, murzyn, niech cię kurna szczęści. Za, czekaj, zablokuj to jakoś.
Nie, czekaj, wiem. Tu po prostu, o. Fuck! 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 Nie, debilu!
Pod... Zginąłeś prawie. Ciesz się, że masz tyle życia, ja bym umarł.
Czekaj, muszę sobie wziąć. Punk. Dobra, czekaj. Weź to za... O, właśnie.
No i stań tam na tym.
No ja!
No co za debil, murzyn!
Dobra, jest.
No wreszcie. Brawo.
No, dużo nie zrobiło.
Bliżej jesteśmy celu. I teraz...
O, jest, mam!
No.
Czekaj, czekaj, może trafię. Jest, gitara! Fuck, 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 fuck!
<laughs> Się syp. <laughs>
Holy fuck.
O, to było warte tego. O Jesus, mogłeś sprawdzić, czy da się wyjść.
Lol. <laughs> Nie, dwa tysiące siedemset metrów.
O, masz, suczo.
Nie.
O, ale szybko dojdziesz. Szybko dojdziesz, będzie fajnie. Gorzej, że ja bomb nie mam.
Nie, no, ja mam dwadzieścia osiem. A fuck! Mogę kupić bomb dynamitu u niego.
To wróć.
Nie.
No ile masz do tego domu, tyle co nic.
Idę. Biegnę. No to skrzydełka, bo mnie drażni to. Albo zróbmy sobie w końcu platformę jakąś taką, że będziemy mogli biec cały czas, a nie.
Tak, jasne, zwłaszcza, że ty masz przyspieszenie, a ja go nie mam.
<laughs> Halo? U kogo kupię? No, otwierać.
Ty, tu jest wie... Ile tych kulek tu w ogóle jest nasrane? What the fuck?
Dynamit nie. U mininga chyba kupię, nie?
Eee, u góry.
Pikoda. Tak?
U tego z brodą pomarańczowego.
Cicho. Nie stać mnie, lol, muszę mieć silver. Gdzie jest skarbonka? Tu jest skarbonka, ze skarbonki bierzemy.
Ja, ja się dziwię, że ty masz tak dużo nagle pieniędzy. To jest... Tam, ja czuję w tym jakiś podstęp.
Nie, nie, serio, bo nie wchodziłem na Terrarię w ogóle, nie, ale ostatnio też nie widziałem tak, żeby było tyle kasy.
No to ja nie wiem, co się stało. Może zebrałeś coś, co sprzedałeś drogo, a sprzedawałeś ten topaz albo coś?
No.
Może tam jakoś się uzbierał ten hajs.
Mam dwa dynamity tylko na tą <laughs> stać.
Aj, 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 gnoju. Won. Ale tu jest wszystkiego dużo.
Nie, będzie więcej silvera. Dobra.
Nie, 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 nie.
Jest więcej silvera, więcej dynamitów.
Ała! Chuj wredny.
Shop, shop.
Idź cipko głupia. No.
No to kupiłem. Za pięćdziesiąt silvera jest jeden dynamit. Boże.
No to rzeczywiście. Weź jeden golda.
Nie. Albo dobra, bo sześćdziesiąt dwa. To nie, trzy dynamity starczą, nie chyba?
Nie wiem.
Eee,
Bo jakbyś kupił dynamit, tak naprawdę, to on nam posłuży do zabijania tego gnoja.
A dobra. Ej. To się nie dzi-, Boże. To nie jest copper coin, ani nic w tym stylu, tylko to jest gold ore.
No ko.
To się...
Gdzie...
Jezu, już byłem taki szczęśliwy, że mamy tyle copper gold coinów.
A, że... Aha, debil.
No cicho, teraz zobaczyłem, że coś to takie nie za bardzo okrągłe.
Ja już nic nie mówię, na twoją głupotę po prostu nie ma silnych. O, o, pochodnie mi się skończyły.
A ja się świecę, nie muszę... O, ząbek. Chcesz się poświecić ze mną?
Chcesz się poświecić ze mną, okej.
Świecimy się razem. Oko leci, oko, oko, oko.
Gdzie? Piczo?
Za mną, przepraszam.
Won!
<laughs>
Nie mogę sobie nawet zrobić...
Drugie. Pan leci ze mną, mój mam przyjaciela. Ej, jaki szybki, lol.
Ja pochodni sobie nawet nie mogę zrobić, jest taka bida.
Piu, piu, piu.
Nie mam nic do oświetlenia.
O!
Dobrze oświetliłem do końca tunel i to jest dobre.